Bardzo często takim pierwszym skojarzeniem, jakie przyszli albo świeżo upieczeni rodzice mają ze słowem dotyk, jest masaż. A to tak naprawdę bardzo szkoda, dlatego że jeśli mamy wyłącznie takie podejście, to może się zdarzyć, że nie do końca wykorzystamy ten potencjał, który tkwi w naszych rękach. Oczywiście masaż ma wiele zalet i jestem za tym, żeby rodzice masowali swoje dzieci, ale warto pamiętać, że część maluszków może mieć początkowo trudność z akceptacją masażu, albo te nasze sesje w mniejszym albo w większym stopniu odbiegają od tego, co sobie wcześniej wyobrażaliśmy, a to z kolei może być powodem, dla którego my zaniechamy tego masażu, no bo stwierdzimy, że to jest kompletnie nie dla nas, bo nam to po prostu nie wychodzi. A to byłaby wielka szkoda, dlatego że dotyk jest czymś, co pozwala maluszkowi wzrastać jeszcze pełniej. I to właśnie dlatego podczas wtorkowego webinaru opowiem i pokażę Ci, jak odkryć i wykorzystać ogromną moc dotyku. Zapisz się i bądź ze mną na żywo. Do zobaczenia.